Siema, ja jestem Sobin, a to jest już czwarty odcinek na moim kanale. I dzisiaj e, pójdziemy i do... I pójdziemy do, i do kopalni i będzie, ale jeszcze zanim pójdziemy do kopalni, to będę musiał mm, zrąbać drzewo, żeby zrobić patyki i yy, iść po węgiel. Także yy, ten. A, jeszcze zapomniałem. Subskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Dajcie łapkę do góry, jeśli film wam się spodoba i napiszcie komentarz, a ja wam przypnę serduszko. Tak więc... Yy, czekajcie. A. Ja może, że jeszcze wezmę sobie, przepalę yy, żelazo, żeby... O, o, węgiel. Okej. I żelazo całe. Okej. Okay. Zrobię sobie patyki. Nie, nie. Okej. I pochodnie. Dobra, mam już cztery pochodnie, więc ja sobie to tutaj wezmę, odłożę. Yy, jeden patyk. I co ja chciałem? Okej. Nie. Jak się... Aha. A. Dobra, jeszcze to. I teraz pyk. Mamy zrobiony, zrobioną siekierę. Okej. Tam niech mi się przepala, a ja pójdę. Aha. Okej, zabijemy potwora. Okej. To jest drzewo. Myślę, że jedno drzewo nam wystarczy. Okej. I teraz idziemy do naszej kopalni, żeby Okej. Okej, to sobie. To nie topesz. Aha. I powiem szczerze, nic tutaj nie ma. Ale może sobie już od razu tutaj wykopię. Okej. Tutaj jeszcze jest. Okej. Okej. O, nietoperz. Ale fajna jest ta animacja tych nietoperzy. Dobra, polecę do domu. Okej. I nie wiem, ja bym zrobił to. I o, wiaderko też zrobię. Zrobię wiaderko. I będzie woda, bo też w najbliższym odcinku yy, będę, będę robił tutaj farmę. No, farmę. Ogólnie też w jakimś tam odcinku wyruszymy w podróż i będziemy... Yy, pójdziemy po prostu gdzieś, że zrobimy sobie tam domek. Może jakąś wioskę nam się uda znaleźć. Okej. I śpimy. Okej. No to chyba wyruszymy. Mamy cztery pochodnie i to nam powinno wystarczyć. To mam, to mam, okej. Okay. To, to, to. Nie, nie. To zostawić, to wyrzucić. Jedzenie nam się przyda, więc okej. Okej. To nam powinno wystarczyć. Oddaj. To nam powinno wystarczyć. Nie wiem, gdzie byśmy poszli.
Dobra, ja, ja jak znajdę jakąś kopalnię, to ja robię krótkie cięcie i widzimy się już za chwilę. Okej, słuchajcie, tutaj mamy też jakąś... Nie, to nie jest kopalnia. Tutaj coś mamy. Okej. Mam nadzieję, że jakieś pierwsze łupy nam... Uuu. Uuu, ej, duża jest. Ej, duża jest ta kopalnia. O, węgiel. Węgiel się nam bardzo, ale to bardzo przyda. Okej, tu pyk, pyk. Okej. Tu, tu. Jeszcze ostatnie. A nie, jeszcze tam były. O, ej, dużo tego, tego jest. Ej. Ale to dzisiaj sobie pokopię. Gdzie słyszałem szkieleta. Okej. Aha, tutaj już nic nie ma. Okej. Gdzie słyszę w oddali szkieleta? Ale nie wiem gdzie. I mam nadzieję, że to już ostatni węgiel. Nie, tutaj jeszcze jest. Dobra. Nie. Okej. Boże, jak się wystraszyłem. Aha, i niech zgadnę, to już jest koniec. Okej, tutaj mamy żelazo, które bardzo się nam przyda.
Ja ze sobą pochodnie biorę. O, tam coś jest. Ale tam to już pójdziemy w kolejnym odcinku. O, tutaj jest. Dobrze, więc my tutaj przejdziemy w, w kolejnym odcinku i widzimy się tam już za chwilę w naszym domku. Także my się widzimy już w kolejnym odcinku, więc subskrybujcie mój kanał, e, klikajcie dzwoneczki, żeby być na bieżąco. E, dajcie łapkę do góry, jeśli film wam się spodoba i e, napiszcie komentarz, a ja wam przypnę serduszko, więc cześć!